Idziemy na jeden z najwyższych szczytów świata.
Gdzie idziemy?
Na Nosal.
Nosal! Nosal, widać nosal w ogóle, ja pierdzielę nosal.
Nosal, widać nosal. Chłopaki, atakujemy Nosal. Atakujemy Nosal o godzinie 19:30.
To jest koniec. To jest koniec.
Będę nagradzał swój organizm. Nie jakoś, wiecie, dopaminę z TikToka, którą łatwo wziąć. Tylko dopaminę, za którą sobie musisz zapracować.
Już tam Nosal. Nosal. Blisko, chłopaki, zbliżamy się. Dobra, update to jednak nie jest Nosal. Tam jest jeszcze wyżej. Idziemy. To dalej niż myśleliśmy. A myśleliśmy, że mamy takie dobre tempo.
Nie mamy.
Jest szczyt. Jest szczyt. O, jest Nosal, chłopaki. Jak smakuje pączek na szczycie Nosala?
Właśnie tak.